Zostałem nominowany do Ice Bucket Challenge przez nikogo i chciałbym nominować nikogo, nikogo i nikogo i nie wykonam tego challenge'u, bo nie mam napełnionego pojemnika, pudła, wiadra czy czegokolwiek wodą zimną i będziemy nagrywać PrO.orozmawiajmy, więc tak naprawdę to nie jest Ice Bucket Challenge, tylko to jest, moi drodzy, taki pseudo-vlog, tak? No, dlatego porozmawiajmy sobie o ALS-ie i tym, co się dzieje w internecie. Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku z serii PrO.orozmawiajmy. Witam się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony Ice Bucket Challenge, czyli tym, czym żyje obecnie internet, Facebook, wszystkie serwisy społecznościowe, portale takie jak YouTube, Vimeo czy zupełnie coś innego, celebryci, gwiazdy, sportowcy i cały, cały świat. Moi drodzy, na pewno znacie i wiecie, czym jest Ice Bucket Challenge, bo albo wy, albo wasi znajomi, albo ktoś, kogo doskonale znacie, czy też wasi ulubieni. Proszę mi Facebook się uspokoić tam! Czy też wasi ulubieni youtuberzy robili Ice Bucket Challenge, ale sam Ice Bucket Challenge to nie jest, moi drodzy, wiadro z workiem lodu wsypanym do wody, bo tak naprawdę Ice Bucket Challenge znaczy tyle, co wiadro z zimną wodą, czyli nie musi znajdować się tam dokładnie lód, po prostu może to być lodowata woda, ale przecież oglądając wideo nie mamy pewności, że oglądamy gościa, który nie wylewa na siebie ciepłej wody, no wiadomo, nie w wrzątku, bo by parował, ale ciepłej wody i tylko udaje przed kamerą. W większości jest to rzeczywiście zimna woda. Tylko powstała taka moda na to, moi drodzy, by z tego challenge'u zrobić... Znaczy inaczej, bo to jest cała akcja, to jest akcja charytatywna. Wiele osób wkręciło się w to i naprawdę odnotowano bardzo wysokie statystyki. Ja za chwilę omówię, czym jest ALS, czyli stwardnienie boczne rozsiane, jeżeli się nie mylę. Omówię wam to wszystko doskonale i mam nadzieję, że przybliżę temat tego, na co jest zbierana kasa. Ale moi drodzy, Wiele gimnazjalistów, wiele osób z młodzieży i wiele innych pozostałych ludzi żyjących na tym świecie troszkę źle do tego tematu podchodzi, ponieważ robią z tego sobie po prostu zwykłą zabawę, nominując się nawzajem, a nie wpłacając pieniędzy. To jest trochę przykre. Pojawiły się też oczywiście hejty, są też przypadki, moi drodzy, już ofiar Ice Bucket Challenge, dokładnie tak. Też dzisiaj o tym wam opowiem, także przejdźmy, moi drodzy, do meritum. Czym jest ALS? Moi drodzy, ALS to stwardnienie zanikowe boczne. Nie rozsiane, pomyliłem się, stwardnienie zanikowe boczne, moi drodzy. W Polsce znane pod nazwą, już wam mówię, SLA lub MND. Czym grozi ta cała choroba? Jest to nieuleczalna choroba, która niszczy komórki nerwowe i prowadzi do tego, że po prostu stopniowo zanikają wam mięśnie. Dotyczy ona osób powyżej 60 roku życia przeważnie i moi drodzy, przeważnie mężczyzn. Prowadzi też, no niestety do śmierci, bo w wyniku tego, że powoli zanikają wam mięśnie i później macie problem z niedowładem i lądujecie praktycznie na wózku, no to wiąże się to też z tym, że wasze mięśnie, które są odpowiedzialne za oddychanie, również obumierają, w wyniku czego po prostu umieramy. W Stanach Zjednoczonych ALS jest znany pod nazwą Lou Gehriga, chorobą Lou Gehriga. Dlaczego? Jest to wzięte od baseballisty, który zmarł na tą chorobę w 1941 roku. W większości czas życia takiej osoby chorej jest od 3 do 5 lat, ale są też przypadki osób, które żyją naprawdę długo i tym przypadkiem jest na przykład Stephen Hawking, jeżeli się nie mylę, tak dokładnie, który już z tą chorobą walczy 40 bądź 60 lat, moi drodzy, i jak widzicie, da się, więc to nie jest tak, że każdy, kto jest skazany na to, od razu umiera. Dobra, ale skąd wzięła się cała akcja ALS-a i Ice Bucket Challenge? Cała akcja zaczęła się, moi drodzy, od Coreya Griffina, czyli amerykańskiego przedsiębiorcy, dosyć bogatego, którego przyjaciel baseballista Pete Frates, moi drodzy, jest właśnie chory na stwardnienie zanikowe boczne. Jego filmik stał się dosyć popularny i dzięki temu, moi drodzy, wkręcili się w to celebryci, Wszystkie gwiazdy i ważności rządu Stanów Zjednoczonych i w ogóle całego świata, i dzięki czemu to właśnie dostało taki rozgłos i to się dzieje teraz, że właśnie my robimy o tym filmy, wy robicie o tym challenge i cały świat o tym mówi. Moi drodzy, sam challenge polega na tym, że w ciągu przeważnie 24 godzin osoba nominowana, przeważnie w filmiku są 3 osoby nominowane, ma wylać na siebie właśnie wiadro z zimną wodą. Po wylaniu na siebie wpłaca 10 dolarów na akcję właśnie walki z ALS-em. Są odpowiednie do tego strony, gdzie przeznacza się na to właśnie pieniądze. Jeżeli się tego nie wykona w ciągu 24 godzin, osoba nominowana jest zmuszona do tego, by wpłacić 100 dolarów na cel charytatywny. Ale moi drodzy, są wyjątki osób, które wpłacają powyżej tych kwot i te challenge oczywiście się między sobą różnią, bo moi drodzy, powstały challenge już Ice Bucket takie jak technologiczne,
Gosh, that's freezing. I nominate the iPhone 5S, the HTC One M8, and Nokia Lumia 930.
takie, w których nie trzeba wcale zimnej wody i, moi drodzy, zimnych kostek lodu.
Here we go. Oh, wait. That's not ice. That's $10,000 in cash, which I am donating to the ALS Foundation because
Bardzo kreatywne, w których istnieją skomplikowane konstrukcje, tak jak u Billa Gatesa.
4 hours. Good luck.
A poprzez te, moi drodzy, które no niestety nie wyszły.
Dutch Boy Pearson.
Moi drodzy, czy przypuszczalibyście kiedykolwiek, że zobaczycie mokrego Billa Gatesa wylewającego na siebie zimne wiadro wody? Bo ja na przykład nie spodziewałbym się tego, albo jakiegoś innego znanego celebrytę, który właśnie dołącza się do Ice Bucket Challenge. Jest to, moi drodzy, bardzo dobry viral. Wiele powstaje osób, które oczywiście pozytywnie odnoszą się do tematu, ale są też takie, które, no, nie ukrywajmy, hejtują sam pomysł i twierdzą, iż pomagać trzeba obojętnie, czy się istnieje w internecie, czy też nie. Jest się znanym, ma się dużo pieniędzy, bo to nie nasza, moi drodzy, troska na bycie po prostu popularnym, lecz to, żeby być z bliźnim w kontakcie, jest najważniejsze i jak napisał papież Franciszek, który zhejtował tak jakby trochę Ice Bucket Challenge, chrześcijanin potrafi dawać, jego życie jest pełne wielkodusznych uczynków, lecz ukrytych dla bliźniego. To też na celu miał, myślę, wypowiedzenie słów, które miałyby znaczyć mniej więcej coś w stylu po co robicie Ice Bucket Challenge, skoro możemy pomóc bez rozgłosu? No właśnie, tylko moi drodzy, są i zalety, są też i wady, oczywiście jak wszystko na naszym kolorowym, pięknym świecie. Dlaczego wady i dlaczego zalety? Według mnie, moi drodzy, podchodząc do tego tematu, rozgłos jest tutaj ważny. Ten viral, to co dzieje się, że celebryci tak naprawdę wylewają na siebie wodę, że mimo to, że robimy z siebie pośmiewisko w niektórych przypadkach tych failowych na przykład, czy też robimy z siebie osoby, które no, gdzieś tam są skryte w sobie, a tu jednak zrobią Ice Bucket Challenge, świadczy o tym, moi drodzy, że to idzie dalej. I jeżeli on to zrobił, to dlaczego mam nie zrobić tego ja? I to jest zaraźliwe, bo jeżeli zobaczycie na przykład waszego celebrytę, który nominuje kolejnych trzech celebrytów, poznajecie jakiegoś innego celebrytę i dajmy na to, jest masa osób, do której trafia właśnie ten viral, ta cała akcja charytatywna i te osoby wszystkie się wkręcają, czyli grono odbiorców się poszerza. Jest taki snowball effect, ja to tak nazywam, czyli kulki śnieżnej, która powoli zaczyna się zataczać i tworzyć wielką kulę śniegową. No właśnie, i taką małą kuleczką była ta jedna osoba, czyli Corey Griffin, który rozpoczął to wszystko. On był płatkiem śniegu, który zapoczątkował tą całą akcję. A teraz my, te miliony osób, które, moi drodzy, ja zresztą powiem o statystykach za chwilę, które wkręciły się w Ice Bucket Challenge, czyli w obecnej chwili bodajże jest to 1,7 miliona osób, jak gdzieś to mam zapisane, tak, 1,7 miliona ofiarodawców. Moi drodzy, wkręciło się w to i to jest już taka wielka kula, właściwie już lawina osób, która no, wpłaca pieniądze. Statystyki pokazują, że Ice Bucket Challenge zdobył, moi drodzy, w zeszłym roku, przez cały 2013 rok, 64 miliony dolarów na całą walkę właśnie z ALS-em. Jest to, moi drodzy, kwota 2,5 miliona dolarów w okresie lipca, gdzie, uwaga, dzięki Ice Bucket Challenge w lipcu przez cały miesiąc udało się według statystyk uzbierać 80 milionów dolarów. Moi drodzy, to daje już ponad, blisko, moi drodzy, 16 milionów dolarów, aniżeli przez cały rok. Świadomość osób i googlowanie na temat ALS-a, czym jest stwardnienie rozsiane, przepraszam, stwardnienie Boczne. Ja jeszcze sobie luknę, bo ta nazwa jest naprawdę skomplikowana. Stwardnienie zanikowe boczne, moi drodzy. Statystyki pokazują właśnie, że osoby zaczynają szukać. Wzrost, moi drodzy, jest diametralny. Na wykresie wszystko macie oczywiście pokazane. I macie pokazane to, czym i jak to się dzieje. Niestety, moi drodzy, nie obyło się bez ofiar, którą taką ofiarą jest Cameron Lancaster, który, z tego co się nie mylę, w Szwecji po Ice Bucket Challenge wskoczył do jeziora, no i niestety już nie wypłynął i znaleziono go na brzegu. Także są przypadki śmiertelne, ale to są przypadki bardziej nieświadomości i nieupilnowania siebie, bo w końcu to jest zwykły challenge i wcale nie trzeba jakoś wielce się namęczyć, żeby wylać na siebie wiadro wody. No ale cóż, zdarzają się też i takie przypadki. Moi drodzy, Twitter udostępnił również statystyki swoje odnośnie hashtagowania Ice Bucket Challenge, czy też hashtagowania Ice ALS, Ice Bucket Challenge, albo ALS. To w zależności od tego, jak wolicie wymawiać. Statystyki są, moi drodzy, masakryczne. Oczywiście wszystkie będziecie mieli na ekranie ukazane i będziecie mogli je sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda i jak mocno ten viral istnieje w internecie. Osobiście odnosząc się do tego tematu, moi drodzy, powiem wam, że fajnie, że coś takiego powstało. Fajnie, że jest taka inicjatywa. Dla mnie ona jest po prostu cudowna. To jest viral, który wiadomo, co jakiś czas pojawia się w internecie i co jakiś czas powstaje akcja charytatywna, ale ta naprawdę jest mocno zakorzeniona teraz na Facebookach, na Twitterach, na Instagramach i na YouTubach. Każdy praktycznie to robi. W swoim stylu, w bardzo czasem kreatywnym stylu, ale robi to i wpłacają ludzie pieniądze. Wpłacają po 10 zł, wpłacają po 10 dolarów, po 100 dolarów, po kilka tysięcy dolarów. Są też strony, na których możecie zobaczyć top donate, gdzie na przykład Charlie Sheen, który wysypał na siebie z garnka, moi drodzy, 10 tysięcy dolarów, postanowił przeznaczyć je właśnie na ten cel. Bardzo ciekawe, kreatywne wypowiedzi osób, bardzo ciekawe, moi drodzy, wyzwania, bardzo ciekawe challenge i bardzo ciekawe osoby nominowane, takie jak Władimir Putin, czy też na przykład Barack Obama. Te osoby wszystkie są nominowane. Czy podejmą się Ice Bucket Challenge, to już ich sprawa. Być może już się podjęły w momencie, kiedy ja to publikuję. Ciężko mi to powiedzieć, ale fajnie, że taki viral powstał. Ja go bardzo propsuję. Napiszcie w komentarzach, moi drodzy, czy wy również wzięliście udział w takim Ice Bucket Challenge. I pamiętajcie, żeby nie podchodzić do tego w sposób zabawy. Tak jak robią to niektóre osoby. To znaczy po prostu oblewają się zimną wodą, wstawiają to na Facebooka, bo chcą plus 10 Do swagu i na tym się kończy. Pamiętajcie, że cała akcja charytatywna polega na tym, żeby właśnie wpłacić pieniądze, a dopiero potem oblewać się wodą. I tym, moi drodzy, pesymistycznym albo optymistycznym, moi drodzy, akcentem żegnam się z wami. Napiszcie właśnie, co wy sądzicie o ALS Ice Bucket Challenge. A ja się, moi drodzy, z wami żegnam i zapraszam was na mojego Facebooka facebook.com/DeeJayPallaside, thumbs up. No i piszcie w komentarzach, subskrybujcie, łapkujcie i w ogóle blablabla. Odwiedźcie mojego Instagrama, Aska i wszystkie linki, które macie w opisie. Trzymajcie się. Cześć.